Witam was wszystkich, ja jestem vroeN, a wy oglądacie właśnie pierwszą arenę po wejściu, przynajmniej na właśnie tą arenę, dodatku Gnomy versus Gobliny, tudzież Gobliny versus Gnomy, zależy jak zwał, tak zwał. Jak widzicie, do wyboru jest Mag, Kapłan i Łotr. Mm, więc tak, na pewno nie będę grał kapłanem, skłaniam się ku Łotrowi lub ku Magowi, przy czym no... Kurde, no zawsze gram Łotrem, w sensie to jest moja ulubiona klasa, dlatego pierwszą rękę zagram właśnie nim. Dobra, zaczynamy od cesarskiej kobry. Następnie wezmę sobie, wezmę sobie upiornego pajęczaka. Hop. Kolejną kartą będzie glut. Pum, pum, pum. Dołożymy do zestawu majtka z południowych mórz. I kapłankę straceńczego słońca. Coś nie widzę tych kart z dodatku. No i patrzcie, dalej nie ma, więc zabójcza trucizna. Następnie, o jest, załogowy szatkownik. Cholera, za cztery many, ziomek cztery trzy. Ale patrząc na resztę, to on wydaje się najbardziej sensowny, więc niechaj będzie on. Dołożę sobie jeszcze jedną zabójczą truciznę. Jednego ogra z głazograbych, jak najbardziej. Gobliński saper. O, nice, to się może przydać. Następnie jeden żywiołak mrozu. Tak, żywiołak mrozu jest zawsze dobry. Dołożymy, co to jest? Technik z Majsterkowa. Plus jeden, plus jeden oraz kartę części zamiennej, jeśli kontrolujesz mecha. Eee, mam jakiegoś mecha? A, tak, jednego. No ale z drugiej strony nie mam nic innego ciekawego. Dobra, wezmę jego, może akurat się nada, zobaczymy. Następnie wsadzimy sobie widmowego rycerza. Mm, jedno ostrze skrytobójcy, też spoko. O matko, dobra, wachlarz ostrzy, niech będzie. Drugie kartę, więc to zawsze spoko. Czołg wspomagany max. A, a szczerze wam powiem, że reszta jest biedna, więc niech będzie ten wielki, gruby czołg. Dołożymy, o, jest jedna sowa. Silence zawsze w cenie. Następnie jeden backstab. Spoko. Mm, o matko, dobra, wybuchowa owca. Jest śmiesznie. Jeee, co za wybór, ja pierdzielę. Wiedziciel, Malygos albo Nutpuggle. A, a ja mam backstaba i to jest chyba jed... nie, wachlarz ostry. Dobra, biorę Malygosa. Jest fajny. Dobra, wsadzimy sobie, o, to wygląda spoko, olej osełkowy. Następnie jedna przywódczyni kultu też zawsze spoko. Dwa, dwa murloki albo technik z Majsterkowa. Dobra, wezmę kałużniaka, to taki jak ten, jak... Yy, no. Dinuś ten jeden, więc niechaj będzie i on. Dobra, następnie wypatroszenie sobie tu wsadzę. Mm, mikromaszyna. Spoko, dostaję plus jeden do ataku co rundę, więc jest ok. O, mściwy kowal też będzie spoko na rogalu. Yy, następnie jeszcze jedna kapłanka straceńczego słońca. Dobra, herszt kręgu nieskornych. Przedostatnią kartą będzie Worgen Dywersant. I na sam samisieńki koniec Ogr Ninja. O, Ogr Ninja! Ahaha, jest ukryty. No i proszę, nawet legenda się trafiła. Także całkiem przyjemnie. No więc jazda! Uhu! Pum, pum, pum. Niechaj szuka przeciwnika.
Niechaj mi go tam szuka. O, już nawet znalazło kogoś. Widzę. No! Come on, come on. Pum, pum, pum. Garrosh. No, ale mapa jest zwykła. Już udało mi się dzisiaj zagrać na tej nowej mapie. Całkiem śmieszna jest. Dobra, ja zaczynam. Skoro tak, mikromaszyna i kapłanka zostają, ogr z głazograbych na razie znika. Przyznam wam szczerze, że nie mam pojęcia, jak się będzie grało tymi dekami, co to w ogóle czyni, jak to działa i tak dalej. E, więc może być różnie. Naprawdę, bardzo różnie. Zobaczmy. Malygos do ręki, świetnie, ale to nie jest karta na pierwszą rundę, w związku z czym na razie musi on wystarczyć. E, zostać w ręce. Grabarz od przeciwnika. Dobrze, dobrze, dobrze. To ja sobie sadzę w takim razie pajęczaka. Hop, pajęczak na stół. Pajęczak jest fajny. Nawet jeśli zginie, to będę miał dwa małe pająki, czyli też spoko. A jak nie, to mam jeszcze kapłankę straceńczego słońca, która go zrobi dwa trzy, więc w ogóle. Okej, on widzę stakuje armor i wjeżdża we mnie za jeden. No, oczywiście. A więc ja zrobię tak, jak powiedziałem, czyli kapłaneczka straceńczego słońca wskakuje tu na pająka, pająk morduje grabarza, no i kończymy. W ogóle jest też teraz tryb obserwatora, więc yy, owszem, można go wyłączyć, na razie nie chcę go wyłączać, ale jeżeli zobaczę, że ktoś mi tu podgląda, to trzeba będzie to zamknąć w cholerę interes. I nie ma tak dobrze, bo to ktoś sobie będzie oglądał, a potem co? Na YouTube'a już nie będzie wchodził. A to tak nie może działać. Popatrzmy. dwa, dwa i trzy, dwa. Blok tarczą. Och, goddamn, nienawidzę tej karty. Tyle pancerza robi. W zasadzie cała moja runda teraz jest we w dupę. Dobra, to ja sobie wsadzę... A sobie wsadzę tego załogowego szatkownika. Zobaczymy, jak to w ogóle działa. Hop, no i wjeżdżam za te pięć pancerza, które on sobie zestakował. O, jest już jeden. Dobrze, niech sobie siedzi jeden. Jeden. Ale jak mi się tu pojawi więcej, ciekawe, czy mogę kogoś wyrzucić? O, mogę go wykopać, okej. Skaczące ostrze, oskubany. Jaka wyrąbana karta. Młyniec, no god damn. Okej, co mi przyjdzie z mojego? Manoholiczka, zarąbista karta, kurde bele, no dzięki wielkie. To ja sobie wsadzę widmowego rycerza i manoholiczką w przeciwnika. Co za łajzy, no. <laughs> Oj, powiem wam szczerze, teraz to jest zabawna sprawa z tymi cholera kartami. To naprawdę taki pieprznik totalny. O, jest coś za sześć many od przeciwnika. Dobra, co to będzie za sześć many? W końcu się skojnował, no. Toshley. Świetnie, on też dostał legendę.
A ja dostałem ogra z głazograbych, także siemanko. Ogr z głazograbych na stół. No i za Kel'Thuzada jedziemy prościusieńko w przeciwnika, hop. No, w końcu mu ściągnąłem cały ten jego cholerny armor. Pum, pum, pum. Udało się, to dobrze. No, kto tam dalej? Akolita bólu. I Wilkor Alfa. No to w takim razie żegnamy się, no właśnie, z moim Zakel'Thuzada rycerzem. To teraz by siadło rzucić jakiegoś spela. Bardzo by siadło. No, troszkę zrąbał ziomeczek. O, jest spell. Dobra. Mam siedem many, tak? Więc wrzucę tego chłopka. Mm, I wrzucę olej jasełkowy. Tu mi daj atak, tu mi daj atak. Och, god damn you! Dobra, zrobimy tak. Nie, bo tego łatwiej zabić. Czekajcie. Hmm. Ten ma więcej życia, mimo wszystko, więc poświęca się moja manocholiczka. Hop, i ja zabiję wilkora. Hop, pięć punktów życia na ogrze. Dobra, niechaj będzie tak. Mój mały mech dostał już punkt ataku, zarąbiście. Co prawda gość i tak pewnie dodrołuje sobie kartę na nim. No ale już trudno, no. Musiałem to jakoś rozegrać. Lepiej było zacząć od wilkora małego, bo to zawsze dwa obrażenia mniej. I tak to jeżeli zaatakuje... Ryzykantka rakieterka. Seriously? Dude! Calm down! Calm down! I wirujące ostrze. Akurat tą kartę, dobra. Nie, nie, dobrze, dobrze, nie, okej. Wiecie, po prostu chodzi o to, że to jest tak mega irytująca rzecz, to teraz mi się przyda wachlarz ostrzy. Poproszę wachlarz ostrzy. Mm, dziękuję. No właśnie, jeśli kontrolujesz mecha, ale ja nie kontroluję mecha, więc wrzucę sobie to, wrzucę sobie zabójczy sztylet, którym skasuję mu tą łajzę od dobierania i dołożę herszta kręgu nieskornych. No i niestety to wszystko, co mogę zrobić w tym momencie. No bo nie mam żadnego mecha. Gość za to posiada całą gamę kart w ręku. No idealnie mu podeszły teraz, to trzeba przyznać. Aż za idealnie i nie podoba mi się to. Ale cóż ja mogę. Wezmę murzynów do pomocy. Rozpłatanie. No pójdzie tu. Skąd wiedziałem? No przecież inaczej być nie mogło. I teraz mój... A nie, mój nie, nie, bo by sobie zabił swojego. Może drugie rozpłatanie na przykład. O, no, przecież to jasna sprawa.
Boże, ten gość jest tak dobry, a ja jestem taki słaby. Ciekawe, coś stanie, jak wrzucę Maligosa, jak bardzo mnie zgnoi. Hop, co przyszło? Gobliński saper. Gobliński saper na razie nie, na razie Malygos i zamorduję mojego Worgena. Hop. Jest tak bardzo lepszy ode mnie, że to jest smutne, naprawdę. Jest mi tak przykro. Pewnie teraz wiecie, co zrobi? Zaatakuje Yetim i rzuci egzekucję. Zobaczycie. Tak właśnie będzie. Nie, mam mściwego kowala. O, to mnie zaskoczył. Tum, tum, tum. No i co? Jakiś spare pan, part? Par, part? Pa, part, no, spare part. Część zamienna. Pewnie znowu plus jeden do ataku. Albo boska tarcza na przykład. Czemu by nie? W zasadzie gość widać, że jest pros. Nie, dobrze. Jest i będzie egzekucja, czy nie będzie egzekucji? Nie, zrobił pancerz. Znaczy, no, jeszcze ma dwa many, więc pewnie będzie egzekucja. A, taunta sobie rzucił na... A, skubany zawodnik. No dobra, to teraz dajcie mi... Jest zabójcza trucizna. Świetnie. Czy ona coś zmienia? No tyle tylko, że mu skasuje teraz. No i z Maligosa generalnie rzecz biorąc tyle. Szlak trafił mojego Maligosa. Hop, więc ja sobie wrzucę jeszcze goblińskiego sapera i wrzucę sobie gluta i skończę rundę. A niestety straszna bieda. Maligosie bye bye. Pytanie tylko, czy zabije też resztę, bo to jest, to jest zasadniczo dobre pytanie. Ile on kosztuje many w ogóle? Trzy many. A, to w sumie spoko koleś. Całkiem spoko ziomeczek. Natomiast w tym momencie jest straszna bieda u mnie na stole. No, no nie ma co. Pu, pu, pu. Ukąszenie śmierci. O, wybornie. Tak, nie ma też Maligosa i czym... Ach, rycerz Wichrogrodu. No przecież jakby mogło być inaczej. O, matko. O, teraz przybył backstab na przykład. Zarąbiście. Szkoda tylko, że jakby to powiedzieć, nie mam go na czym użyć, a na przykład mając go wcześniej, jakby przed rundę wcześniej, kiedy Malygos był na stole, to wyobraźcie sobie, jakby fajnie wyglądało, kiedy backstabem zdjąłbym mu kowala. No ale nie. Nie ma tak dobrze. On za to stakuje pancerz i wrzuci pewnie jakiegoś wielkiego capa. O, tarczowniczka. Proszę. Pancerza nigdy dość widzę. U mnie Worgen Dywersant. No powiem wam, że generalnie ta gra w tym momencie jest już tak bardzo z dupy, że to aż szkoda gadać. O, nawet sobie nie przerolowałem broni. No, ale tu już mamy dziewięć punktów obrażeń od mojego przeciwnika. dziewięć punktów obrażeń, co więcej, mój Worgen Dywersant ginie. Wrzucę jeszcze Tazdingo. Zbieracza łupów. No to nie wiem, czy to chciał zrobić, bo dołożę sobie pancerza. Pojedzie we mnie za piątkę.
I pojedzie we mnie za cztery jeszcze. No, tak jak mówiłem, bardzo sprawiedliwa runda. Na przykład teraz mój backstab jest totally useless. Więc to już w ogóle... O, i patrzcie, przybył wachlarz ostrzy, jak, jak, jak na wezwanie. Hop, no, dobierzemy kartę. I przywódczyni kultu. Także dziękuję bardzo za tą rozgrywkę. Hop. Kończymy rundę. No i zaczyna się rewelacyjnie. Po prostu bosko. O, jeszcze ma amok. No, popatrzmy, co tam jeszcze, towarzyszu, masz w ręku. O, jeszcze masz zabójczy cios, ale ty jesteś fajny. Ja pierdzielę, jaki ty jesteś fajny. No, ewidentnie gość był o wiele lepszy. To nie tak, że miał farta, nie tak, że z rzeczy, które wychodziły randomowo, dostawał dokładnie to, czego potrzebował. Wiecie, to się nie bierze znikąd, to trzeba być lepszym i tyle, no. No i, no i przegrałem. zero jeden na wejściu. Świetnie. P, p, p. Co tym razem? Tym razem Donger. O, i jest fajna mapa. Dobrze, będzie można się pobawić fajną mapą. E, odkryłem parę rzeczy, to wam zaraz pokażę. Ale zacznijmy od e, karcioszek. No więc generalnie jak na razie... O, wybuchową owcę sobie zostawię. Natomiast reszta... Do wymiany! Heh! Mój kumpel właśnie dostał zł-, ten Cairna. Czyli przegrał pewnie całą swoją arenę. Pomagałem mu dzisiaj draftować arenę, więc musiałem później zacząć nagrywać. No i widzicie. Dobra, to zaczynamy, patrzcie. Jak się będę bawił tym, to powinny się podpalić fajerwerki tu. Powinny, bo raz mi się udało je podpalić, wy-, wy-, wyleciały w cholerę, a innym razem mi się nie udało. Jest sekret od przeciwnika. No, zacnie, zacnie. Tylko co ja teraz z tym poradzę? Aaaa! No i nie działa. Dobra. E, mogę się skojnować i wrzucić sobie owce. Mogę się skojnować i rzucić sobie broń. Skojnuję się i rzucę sobie broń. Hop. Zaatakuję go, bo to może być oko za oko. Nie. Dobra. No to nieważne, to nie jest oko za oko i nie jest to też... Yy, padnij! No a weźcie się podpalcie tu jakoś, nie wiem, jak ja to zrobiłem jakoś tak, że... Kliknąłem coś i one się odpaliły, bo potem ich nie było tu w pudełku. Jest mały dom, może to na przykład jest pomsta też. Op, zaatakuje, a może się odrodzi na przykład? Nie, nie odrodził się. No to sobie zrobię nowy sztylecik, pierdzielę. Mam tutaj zabójczą truciznę, mam majtka z południowych mórz, więc wolę ten. Właśnie dostaję raport od tego ziomka ze screenem, co mu wyleciało z boosterka. No i dobrze wiecie, co mu wyleciało, bo właśnie wam powiedziałem przed chwilą. Dobra, jest trzymany. W związku z tym ja sobie zrobię tak, zabójczą truciznę. Skasuję mu tą łajzę. I wrzucę sobie wybuchową łowcę, żeby było weselej. Hej, jaki fajny dźwięk.
Pum, pum, pum. Tak, legendarny Cairn. I słońcowierca jeszcze do tego. No, na gościa, którego to była pierwsza arena, to myślę, że nie najgorzej. Dobra, a teraz bawimy się dalej. No, kurde, odpal się. Może te bombki jakoś się... Tu jest w ogóle fajnie, patrzcie, wciska się guzik, tu się zamyka maszyna i w środku jest jakaś rzecz. Tym razem jest to kryształ czerwony. A teraz patrzcie, tu można wichajstrami pomajdać. Tyle na razie odkryłem, że można. I wcisnąć guzik można jeszcze raz. I wtedy coś innego się pojawia. Znaczy, jak się nie pomajda, to też. O, ryba. He. No. Dalej, tu jest działo, z którego się strzela. Hop. Jeps. I widzicie, słyszeliście, tam kogoś właśnie zarąbałem. Dobra, a ja mam jeszcze goblińskiego sapera. Mam goblińskiego sapera, to ja sobie wrzucę goblińskiego sapera. Nie, dobra. Uuu, jak ona fajnie wybuchła, fuck! Wrzucę sobie goblińskiego sapera, wrzucę sobie majtka z południowych mórz i pojadę w przeciwnika za dwa moim majtkiem, koniec rundy. No, i teraz tak, słuchajcie, bo tutaj można sobie nadawać do kosmitów. Hop, z dwóch tych tarcz. Nie wiem, co to robi jeszcze. I tu jest rakieta, nie? I teraz rakietę można odpalić. I teraz patrzcie, słuchajcie, bo generalnie jak się obróci do końca, to się pizga w kryształy many przeciwnika. Jeps, nie? I teraz parę tutaj opcji jest takich, że ktoś tam piszczy, bo dostał strzała z tego działka, nie? Jeps. No, słyszycie, jak tam dostaje w pierdziel. O, teraz mogę prosto w niego strzelać. Hop. Dobra, no to ja w takim razie pojadę mojego przeciwnika majtkiem. No i teraz mam dylemat, bo tak, wrzucać którąś z tych dwóch kart troszkę bez sensu, no nie? Więc ja go po prostu pojadę i zrobię sobie nowy sztylecik i na tym skończy się mój ruch. Dobra, dalej. Hop, i teraz uwaga, w tym momencie będzie najciekawsze, patrzcie. Jeps. O nie, jeszcze nie, jeszcze raz, tu. Przeciążenie i co się dzieje? Alarm, alarm, rakieta spierdziela. Uuu. O, ta zding od przeciwnika, no. I zombiaczek. A, zombiak spoko. I nie atakuje, dobra. Eee, o, jest, czołg wspomagany, dobra. Jakby go tu sprytnie teraz rozwalić? Dobra, mam pomysł. Więc tak, żywiołak mrozu zamraża przeciwnika. Hop. Aha, tylko ja nie mam... O, god damn. <laughs> Ale zrąbałem. Przecież ja nie mam w tym momencie ee, many, żeby sobie rzucić zabójczą truciznę. Było to zrobić rundę wcześniej. No nic, trudno, hop. Zabiję mu tego, no i koniec, no. Okej, no i nie ma teraz rakiety, to jeszcze nie umiem jej przywołać z powrotem, nie wiem, może się nie da. Eee, no i w zasadzie to jest wszystko, co odkryłem. O, wykręciłem śrubkę chyba przypadkiem.
Młot gniewu, no tak, zacnie. No, można sobie jeszcze walić w to dalej się przeciąża, ale to, że tak powiem, nic nie zmienia. Tu kombinowałem z klikaniem, ale może ląd jakoś trzeba odpalić. Mówię wam, bo jest tak, jak się to wciśnie, to to spada. I tylko się żarzy. Więc może trzeba tym po prostu dużo nażarzyć tutaj, nie? No nie wiem, no. Dobra, jest siedem many. No to zaczynamy od zabójczej trucizny i zobaczmy, czy jest pomsta, czy nie ma pomsty. Teraz jest padnij. No god damn you, bitch! Dobra, w takim razie ogr z głazograbych wkracza na stół. O, i uwaga. Pomsta, jednak jest pomsta. Świetnie, po prostu świetnie. Znowu widzę, że gram z jakimś prosem, ale w sumie dobrze, dało na Tazdingo, a dzięki temu on no, albo poświęci Tazdingo, albo nie zabije mi mojego w pierwszej rundzie ziomala. No, rozpalcie się. Kurde, raz mi się udało i teraz nie wiem, jak to zrobić znowu. Bo tu po, potem nagle było puste pudełko i usłyszałem tylko, tak nie patrzyłem, i usłyszałem tylko syk tych e, odpalanych fajerwerków. Tu może coś gdzieś... A, a są ląty tutaj, nie? I aż by się prosiło, żeby to odpalić i zniknąć, no ale nie. No, odpalże się co?
Pozwól mi się zastanowić.
Może trzeba coś przytrzymać. Przeciągnąć coś może nie. Nie, bieda, okej, czyli wjazd we mnie generalnie rzecz biorąc. Mam już tylko osiemnaście punktów życia, jeszcze jeden mały dongerek. Okidoki. No i mam jeszcze czołg wspomagany Max, który chyba zaraz wskoczy, bo nie widzę innej opcji. No spiesz, spiesz się, spiesz. Jeszcze jeden sekret. Ja pierdzielę, co za gość, no. Mikromaszyna. Dobra, wrzucamy. Zaczynamy od czołgu. Okej, sekret się nie aktywował. I? Dobra, zabity. I co, wróci? Nie, pomsta, kolejna pomsta. Na kogo? Na Knypka. To chyba mogę go zabić. Tak jest, mogę go zabić, także to czynię czym prędzej. No i koniec rundy. Kurde, ale smutno, że tak mało rzeczy można na tej ma-, znaczy tak mało rzeczy odkryłem. Nie działa podpalanie bomb. Próbuję przytrzymać.
No, odpalcie się. Czekajcie, może jak tak narobię żaru i teraz przytrzymam. Nope, nic się nie dzieje. No tu mamy rybkę. I można sobie ją zmienić w coś, nie? Znowu. Ale nic więcej nie odkryłem, co można tu uczynić. Działko też tylko strzela, z tego co wiem, no i się obraca, przepraszam. Gobliński saper od przeciwnika, no. Technik z Majsterkowa. Ha, nie ma mecha, to nie dostał plusów. Okej. I jeszcze jeden mały Dongerinho. Dobra, jedenaście punktów życia tylko u mnie, to jest najgorsze. O, pięknie, glucik, juhu, na stół. Następnie mikromaszyna, następnie upiorny pajęczak. Nie, pajęczak na razie nie. Sowa, którą wyciszę mu tą łajzę i go dobiję od razu. Zostało mi osiem punktów życia, więc muszę mu zabić tego, który ma najwięcej punktów w ataku. Hop. No i na razie to by było na tyle. Miejmy nadzieję, że powoli wracam do gry. Znaczy, tak wracam, wracam. Nie, nie wracam. Pom, pom, pom. No i pobawmy się dalej. Może tu jest jakaś kombinacja, która przywołuje z powrotem ten... Coś tu gdzieś się da kliknąć? O, nic nie ma. He. Przywódczyni kultu. O, świetnie. To jeszcze dodrołuj sobie karty, ziomek. No, to tyle jeśli chodzi o sowę i tyle jeśli chodzi o mikromaszynę. No i niedobrze, niedobrze. Gość pięknie drołuje te karty niestety. No, odpalcie się. O, może tu jest taki inny sznurek. Coś kliknąłem i poszło i tu samo sianko zostało w pudle. A może na maksa na przykład tym muszę gdzieś pizgnąć? Nie. To niestety tak nie działa. Dobra, sześć many. Co on tam jeszcze ma? Władca areny. No pięknie, po prostu pięknie. Dobra, władca areny no trzeba. Móc go skasować. Oczywiście gość drołuje jeszcze kartę. Więc rzucę sobie mściwego kowala. Zabiję mu, nie będzie drołowania więcej kart. No i co? No i dołożę upiornego pajęczaka i cesarską kobrę. No i jestem bez kart i mam jeszcze atak, no to jadę prosto w niego. osiem punktów życia. Nie mam kart w ręku, więc ten mu nie urośnie na pewno. On będzie fajny do takich deków właśnie na milowanie, na przetrzymanie przeciwnika. Dobiera karty, a ten rośnie. Nie? Przeciwnik dobiera karty, a ziomeczek rośnie. Ok, on jednak kasuje mojego czołga. No, w zasadzie logiczne zagranie. No i co on zrobi teraz za tą swoją całkiem sporą pulę many? Ma przewagę, jakby nie było. Na szczęście ja mam ziomeczka, który kasuje w przedbiegach jakąś jego jednostkę. Przynajmniej taki jest plan. Dwa stwory z moczarów. No to już gorzej będzie skasować oba. Ale może się uda, zobaczmy. Jest Malygos. To Malygos zawsze w cenie. Także Malygos na propsie. Hop.
Eee, no i co? No i na razie tyle. Trzeba będzie go zabić, tego ziomka. Zostanie mi pięć punktów życia. To jest nad wyraz mało. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Bardzo niedobrze się dzieje. Backstab by się przydał zamiast ten, zamiast Maligosa, to by było lepiej. Jest mały donger wsparcia, no je trzeba będzie likwidować niestety i to nie własnoręcznie, to jest najgorsza rzecz. Nie mogę bohaterem, bo mi się za szybko punkty życia skończą. Eee, tylko trzeba będzie coś wymyślić, no. Trochę się obawiam tego, co się może stać teraz, zaraz, za moment. Jest to wielce frapujące. osiem many i trzy karty w ręku, więc to... Cholera wie, no. Dobra, to ja się bawię dalej tą mapą i kombinuję, co tu można zrobić. O, zniknął ten jeden oglądający. Może i dobrze. Kolejny taunt, seriously. I we mnie, tak jest. Dobra, uwaga. Eee, załogowy szatkownik. Okej, sprawa jest następująca. Ten pan zabija goblińskiego ochroniarza. Ja muszę zrobić sztylety. Straszna bieda, bo generalnie sprawa wygląda tak, że hop, aktywuję sobie i muszę go dobić własnoręcznie. No po prostu nie mam wyjścia. Hop, i następnie dobijam małego knypka. I dwa punkty życia, więc zabije mnie cokolwiek. No już taka jest prawda, że byle gówno z szarżą, przepraszam, dzik z szarżą mnie nie zabije. Ale konsekracja na przykład już tak. Zobaczmy, co on tam ma. Mały dongerek. Ok, mały dongerek jest jeszcze do przejścia. To jego z nim sobie jakoś poradzę. Co dalej? Co dalej? <clears throat> Pum, pum, pum. cztery, pięć. Tu mam ile? trzynaście obrażeń, szesnaście obrażeń. No to teoretycznie niewiele mi brakuje. No dwóch rund potrzebuję, tej i następnej. Czy to tak niewiele, to też nie wiem. <clears throat> Wybaczcie. Zwłaszcza, że gość tam coś ma w ręku i on, nie wiem, czy on nie wie, jak tego użyć, czy nie ma po prostu na czym, czy jak. Pozwalam, pozwalam, no zastanawiaj się ile trzeba. Ja sobie zmutuję coś, okej. Jest wachlarz ostrzy. Okej, na razie go zost... Chociaż nie, nie ma czasu na zostawianie go. Kurde, trzeba drawować karty, to jest najważniejsze w tym momencie. Widmowy rycerz, okej. Jest widmowy rycerz. No i jedziemy, wbijam się wszystkim w przeciwnika. Hop, hop, hop. I jeszcze go za trzy, no i ostatnia runda. To już na pewno jest ostatnia runda, zobaczymy tylko, czyje będzie zwycięstwo. A, tak blisko.
I teraz widzicie, najgorsze jest to, że nie wiem, czy gość mnie troluje, czy mnie nie troluje. Bo może mnie trollować na ten przykład i mać, mieć tam... Ach, nie ma, dobra, jest. Dobra, jecha! Udało się wygrać. Świetnie. Op. No, to mamy jeden jeden na dobry początek. O, jeszcze mi się quest zrobił, proszę bardzo. E, mamy dobry, na dobry początek, pierwszy win, no i niestety jedna przegrana. E, także jutro kontynuacja, zobaczymy, jak to się będzie kręciło dalej, także zapraszam Was serdecznie. No i oczywiście pamiętajcie, jeżeli Wam się podobało, to lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. No chyba wszystko powiedziane. <laughs> Do jutra, trzymajcie się, hej hej.